Hej ludziska, tutaj Black, a to jest krótki filmik informacyjny odnośnie tego, co będzie się działo na kanale. Po pierwsze, codziennie rano będzie albo jeden odcinek z wyzwań od was. Jeśli nie będzie żadnego wyzwania od was, to będzie odcinek z Isaaca Afterbirtha. Drugie, co będzie, to oryginalnie filmik z Afterbirtha, czyli albo będą dwa odcinki z Afterbirtha, albo jeden i wyzwanie. Poza tym będzie jeszcze trzeci filmik, którym będzie nasz kochany Skyrim. I po Skyrimie już raczej nie będzie żadnych filmików w ten dzień. Więc tak będzie od teraz, od poniedziałku do, załóżmy, że do piątku. Mam nadzieję, że do piątku się nic nie zmieni. Jeśli się nic się nie zmieni, do piątku nie będzie żadnego info, to tak będziemy lecieć teraz bez przerwy. Poza tym mamy od 18 do 20 streamy na Twitchu. Tak, codziennie. Od poniedziałku do piątku. Będą streamy, będzie Isaac, będzie cudownie. Mam nadzieję, że wy też będziecie. Nie wiem, czy cokolwiek jeszcze mam wam do powiedzenia. No nie wiem, czy cokolwiek. Odcinki, streamy, muzyka w tle była. <laughs> Oczywiście, spoko. Teraz mi się właśnie uploaduje ostatni odcinek, czyli Skyrim. Nie, już się przesłał, więc w ogóle super. Wyloguję się z YouTube'a w międzyczasie. Kabum! Dobra, to było. Teoretycznie wszystko. Dziękuję wam za wysłuchanie, no i bajo!